Witam Was serdecznie, robię wstęp na wstępie. Dwa wypady, dosłownie dwa wypady po pracy na jedną godzinkę, czyli dwie godzinki w sumie po dwóch dniach spędziłem tutaj na tym polu. Mm, powiem Wam, jest ciekawie, jest ciekawie, nie ma dużo tych, tych, tych sygnałów, ale naprawdę jest fajnie. Ja poświęcę na to więcej czasu po prostu w weekend, a to jest film po prostu takie rozpoznanie po prostu terenu, zobaczyć, co jest tutaj grane, po prostu, bo dopiero sobie załatwiłem tą miejscówkę, więc nie przedłużam po prostu i zapraszam Was na odcinek. Siemaneczko. Siemaneczko, witam Was serdecznie. Załatwiłem sobie pozwolenie na pole. Za niedługo to będzie sadzone będą drzewa, także yy, korzystam póki mogę, więc zobaczymy. Ogólnie tutaj obok, naprzeciwko jest naprawdę fajny, fajne poletko, naprawdę tam coś wychodzi, ale nie mogę tam chodzić, bo jest inny właściciel. Jest inny właściciel i po prostu byłoby ciężko, ciężko załatwić pozwolenie, bo jest jakiś taki upierdliwy. Ale tam wiem, że tam jest z siedemnastym wiekiem sypie. Także zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego, więc nie przedłużam i widzimy się przy pierwszym dołeczku. Siemaneczko. No, pierwszy fant, jakaś podkładeczka, już myślałem, że moneta na start, ale jednak jakaś podkładka. Czyste pole jest, dość czyste. Dopiero kawałek przeszłem, ale słuchajcie, jest czyściutkie. Także no zobaczymy, lecę dalej. No i kolejny sygnał dosłownie po paru krokach, ale czyściutko naprawdę. I mamy sztuciec jakiś taki nietypowy, wielki. Ale srebro to nie jest, biło bardzo śmieciowo. Sześć metal jakiś. No ale jest taki sztuciec. <laughs> Lecimy dalej. No i po paru sygnałach mam jakiś krążek. Ale co? Tego nie wiem. Jakiś moniaczek chyba. Chyba moniaczek. Myślałem, że guzik, ale jest, jest bardzo duży osad na niej. Teren zalewowy. Ja po prostu postaram się ją wyczyścić w domu jak zawsze i wrzucę wam fotę. Ale jest moniaczek pierwszy prawdopodobnie, także spoko. Lecimy dalej. No jest wentyl.
Wentyk. No, mam te sygnały takie dziwne, trochę aluminium, jakieś kolorki, zobaczymy. Jakaś moneta tam jedna wpadła, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja sobie teraz wrócę, to jest bliżej. Tu mi, to pole mnie naprawdę interesuje, jest ciężko, żeby tam znaleźć, do, dostać pozwolenie. Tutaj kiedyś chodziłem, jeszcze nie było tych drzew z tych starych odcinków i tam znalazłem rzymską monetę. I to wszystko tutaj razem jest i no zobaczymy, co wyjdzie z tego. Ja lecę dalej. No jest kolejna krągłość. Jeszcze nie wiem, co to. Ja powiem wam, że mało tych sygnałów jest. Nie wiem, czy nie będę robił dogrywki, już, już po południu. Po pracy jestem dopiero, jest już, nie wiem, która będzie godzina. Ale zaraz, za chwilę będzie ciemno. No i co mamy? Mamy jakiś guziczek. Guziczek, ale czy współczesny, kurde. Jakiś od spodni. Gwiazdki. Ale współczesny. Na pewno. No szkoda. Nic, lecę dalej. No tak chodzę już trzeci, trzeci, trzecią, e, trzeci raz, nie? Trzecie przejście. I kurde, wyskoczyło mi stary model starego auta. Część, maska dos- dokładnie. Jeszcze kurde ludzie z roboty się zatrzymują, pytają o coś. Nie mam czasu dzisiaj. I parę tych części już wpadło od tego auta. Jest tutaj rozwalone, akurat na tej linii wpadło parę części od auta. No i teraz wpadła maska i wiem, że to jest jakiś starszy model maski. Także fajne. Ja nie przedłużam i lecę dalej. No, powiem wam, że już ciemno się robi. Naprawdę jest. Już będę kończył, idę w stronę auta na dzisiaj. Zrobimy dogryweczkę. Tutaj coś wpadło takiego niby starszego, nie wiem, może się mylę. Zniszczone takie. Nie ma nic. Jak na razie czysto. Powiem wam, że, że ciężko, ciężko. Chyba, chyba nic tutaj nie będzie, ale nigdy nie wiadomo, nie? Lecę dalej. No już prawie ciemno się robi. Miałem kończyć. I patrzcie, nie wiem, nie wiem jeszcze co. Nie chcę krakać, ale patrzcie ze mną. Kurde, jest taki, taki wysoki, piękny sygnał był. I mamy grubą monetę. A jak jest grubo, znaczy monetę, nie wiem jeszcze, czy to moneta. A jak jest gruba, to znaczy, że Rzym. Kurde. Powiem wam, że jest wytarta. Strasznie. Ale prawdopodobnie jest tu Rzymek. Mówiłem, że tu Rzym siedzi, kurde. No i nie wiadomo. Ale po grubości mógłbym powiedzieć, że, że Rzymek. Ja ją postaram się lekko wyczyścić w domu, bo już jest późno.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale prawdopodobnie jest Rzymek, także mega, mega, kurde, powiem wam, że byłem już zrezygnowany. Ale coś tutaj wyszło. Ja sobie go sprawdzę w domu. Ale super, jak jest Rzymek, jest dobrze. I był, nie był głęboko, był na pół sztycha. Był na pół sztycha tutaj, także także spoko, zobaczymy. Ja się tu będę rozejrzę. No widzimy się po prostu na, na, na dogrywce, nie ma co przedłużać. Więc y, do następnego, yo. No i witam was w kolejnym dniu. Też mam godzinkę czasu dosłownie. Yy, już zrobiłem jedno przejście, powiem wam, że, że dosłownie cztery pięć sygnałów. Naprawdę czyste to pole. Więc yy, nie wesoło. Wiem, że tutaj po tej stronie, tak jak mówiłem, jest naprawdę zacnie. Ale tutaj jak na razie kiepścizna. I teraz spadło coś współczesnego od jeansów, guzik. Także nie przedłużam, bo mam mało czasu i lecę dalej. Teraz spadł kawałek ciężarówki dziecięcej. Naprawdę mało, mało tych sygnałów, ale nie poddajemy się. To jest dobre pole, takie jest na weekend, żeby sobie pochodzić, pochilloutować się. Ale mam drugo, na drugie jeszcze pole pozwolenie i tam wiem, że tam jest więcej, masa śmieci jest. No ale mogą być tam też zacne fanty, więc też poświęcę to w weekend tylko ten, na to czas. A zobaczymy, może będę se... Za niedługo się sezon skończy, także będę kończył robotę o, o trzeciej trzydzieści, więc będę miał więcej czasu, będę sobie jeździł na winnicę. A jak na razie nie przedłużam i lecimy dalej. No i kolejny sygnał. Jest kuleczka muszkietowa. Super. Dawno nie było. Także mega. Lecimy dalej. Miało być pole obfitości, ale widać, że jakieś, nie wiem, części z jeansów wychodzą, kurde. Mało sygnałów, naprawdę mało sygnałów. Mm, pusto, pusto, dość, dość puste te pole. Też nie mam czasu za bardzo, żeby le-, lepiej sprawdzić. Także myślę, że dopiero w następnych odcinkach będziemy mogli to lepiej sprawdzić. A w tygodniu no nie dam rady. Jak na razie póki jest sezon nie dam rady. Więc kontynuuję, póki coś fajnego nie znajdę i się włączę za jakiś czas. Kawałek łuski. Prawdopodobnie myśliwskiej. Nie znam się na łuskach za bardzo. Ale tu dość sporo polowań się odbywa co roku. Zresztą jak chodzę, to widzę cały czas wiele, wiele tych e, dupek od Breneki. Także nie przedłużam, lecę dalej. <clears throat> No i kurde, w końcu chyba jest moniaczek. Hej, hej. Tak jest. Moniaczek. dwadzieścia pięć centów Republiki Francuskiej. Można powiedzieć, że między wojny. <laughs> Francuska monetka z tysiąc, tysiąc dziewięćset siedemnasty? Nie. No i tak, siedemnasty. tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. Także niezły rocznik. Super. Już strzelają tu gdzieś, kurde. Słyszę jakieś strzały. Oni są, kurde, jacyś dziwni naprawdę. Nie mają określonej pory, tylko kurde. Chyba jak sobie golnie, to sobie wyjdzie, bo mu się nudzi, nie? Ale nieważne, nie przedłużam, bo już się ciemno robi. Jest moniaczek, także super i lecimy dalej. Kurde, myślałem, że dzwonek. A tu taki, kurde, gwint. Nie wiadomo od czego. Wody gdzieś na pewno jakieś łączenie do czegoś. No ale powiem wam, mało, mało sygnałów. Nie mam czasu chodzić tak naprawdę, tak jak mówię, nie? Ja co ja zrobiłem jedną trzecią tego pola. Znaczy nie dokładnie, tak tylko sobie chodzę. Mało, mało śmieci, mało, mało sygnałów. Także zobaczymy, nie? Mm, taki krótki będzie filmik po prostu z tego wypadu, żeby pokazać wam. Bo tak jak robiłem tą ankietę właśnie, żeby czy chcieliście, żebym poszedł na, w, w las, w pole czy w winnicę. Wybraliście pole, taka odmiana. Naprawdę przyjemnie, powiem wam, naprawdę przyjemnie się kopie, super fajna sprawa. Ale nie w tygodniu, bo jest naprawdę ciężko. Ja mam godziny, co ja w godzinę znajdę tutaj? Nic nie znajdę w godzinę, także nie przedłużam, bo już mi się dzień kończy. Robię powrót, zobaczymy co wpadnie. Jak coś będzie ciekawego, to się włączę. Siemanko. To kółeczko to zawsze, zawsze musi być wszędzie. Wszędzie są te kółeczka. Gdzieś od koniny może, albo od... Nie wiem, różne, różne są. Różnie to, to kurde, znajduję różne, różne tematy na ten temat. Nawet jako ozdoba dla dziewczyny używały to jako ozdobę, ale czy to jest to? Nie moja w tym głowa, nie mam czasu nawet. Także taka pierdółka. Ja idę w stronę auta, no i zobaczymy, lecę dalej. No i kolejny sygnał. Jest chyba moniaczek. Na pewno moniaczek. Eee, szesnasty wiek prawdopodobnie. siedemnasty, sorry. siedemnasty wiek, okres Ludwika czternastego. Zapewne. Siemaneczko, witam was podczas montowania filmu. Ta moneta, którą tu widzicie właśnie, yy, może nie będzie widoczne na niej yy, z waszej perspektywy, ale ja widzę ranty yy, tej monety, widzę tam yy, napisy. Jest to dubletron, yy, okres, yy, podwójny turniej, okres Ludwika trzynastego, także siedemnasty wiek na sto procent. Yy, I tyle w temacie, lecimy dalej. No i robię podsumowanie szybkie.
Ym, z dwóch dni, dosłownie z, z dwóch dni, z dwóch godzin, dosłownie dwie godzinki po robocie, nie więcej. Jak widzicie, no taka garstka śmieci, nie jest źle, nie jest źle, powiem wam, że bywało gorzej. Jakaś łyżka, wszystko żeście, znaczy nie wszystko, śmieci wam nie pokazywałem, tam parę rzeczy wam pokazałem tylko. No i jak na dwie godzinki, no wpadły cztery monety, w tym jeden Rzymek, który jest, e, niestety jest styrany. Ja go spróbuję doczyścić, zresztą pewnie widzieliście na, fot na fotce, czy coś na nim jest, ale na sto procent jest to Rzymek. Tylko że jest po prostu styrany. No i jakieś i dwie monety z szesnastego wieku prawdopodobnie, tylko że też styrane. No, jedynie zachowana dobrze jest ta współcześniejsza moneta sprzed stu lat. Także naprawdę nie jest źle, nie? Jak na dwie godziny kulka muszkietowa, jakiś guziczek, nie wiem czy od dżinsów czy nie. Naprawdę ciekawe, ciekawie jest, ciekawie, nie wiem, no mogłoby być lepiej, ale jest, jest dobrze, także jak od Rzymu po szesnasty, po siedemnasty wiek jest naprawdę fajny przedział wiekowy, tylko tak jak mówię, naprawdę mało jest tych fantów, więc ja po prostu poświęcę tu więcej czasu w weekend, a jak na razie, a jak na razie to żegnam się z wami, dzięki wielkie, że jesteście, pozdrawiam was serdecznie i widzimy się w kolejnych filmikach, siemaneczko.